Cześć, witam was bardzo serdecznie. Jakiś czas temu to tak psioczyliśmy na te TVP Info, bo to takie pisowskie było i podobno później Trzaskowski to miał to rozwalić, miał to zlikwidować. No nic z tego. Dalej TVP Info funkcjonuje, tylko że już nie jest pisowskie, ale helmutowskie, platformerskie czy jakie tam. No ale moi drodzy, dzisiaj wydarzył się cud. No kolejny cud nad Wisłą, bo do tej pory nie przypuszczałem, że można z jednego wydarzenia, z jednej wypowiedzi, z jednej konferencji prasowej zrobić dwa różne scenariusze na potrzeby kanału telewizyjnego, czyli w jednym kanale jest taka wersja, a w drugim kanale jest taka wersja. To sobie zobaczcie, moi drodzy, co się dzisiaj wydarzyło na konferencji prasowej kandydata na prezydenta pana Karola Nawrockiego. Tak, no to jest ten taki nowy, który się pojawił. Zobaczcie sobie, bo naprawdę, no z całym szacunkiem, ale kurczę, takie coś to w Korei Północnej przecież czegoś takiego by nie zrobili. Patrzcie. Najpierw pierwsza wersja, a pierwsza wersja pochodzi z TVP Info, które dzisiaj nadawało na żywo.
Szczególnie dla przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest możliwość zadania.
Tak jak wczoraj, tak i dziś nie było możliwości zadawania pytań kandydatowi obywatelskiemu Prawa i Sprawiedliwości, jakkolwiek to brzmi, na prezydenta.
No pan Karol nie chce odpowiadać. No on nie chce odpowiadać. Tam nie można. No w TVP Info to nie można odpowiadać. No nie można zadawać pytania. Dosłownie no nie można. Oni są antypytaniowi. No kurczę, moi drodzy, tylko zobaczcie sobie drugą wersję w telewizji Republika.
Zamrożenia cen energii elektrycznej, szczególnie dla przedsiębiorców. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest możliwość zadania pytań, więc jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Jakie plany na dzisiejszy dzień, panie prezesie, aktywności?
Dzisiaj, szanowni państwo, jadę do Wielkopolski. W Wielkopolsce będę się spotykał z mieszkańcami.
No kurczę, co to się porobiło? To musi być jakiś fake news, to nie może być prawda, no przecież on tam nie chciał mówić, on tam w ogóle nie chciał, żeby ktoś mu zadawał pytania, a tutaj nagle odpowiadał na pytania, ktoś mógł mu zadawać pytania i to jeszcze z TVP Info. Mało tego, szkoda, że nie miałem okazji dzisiaj posłuchać więcej, bo uśmiałbym się, gdyby TVP Info, jakiś redaktorzyn z TVP Info zadał mu pytanie. Po prostu miałbym ubaw popachy do jutrzejszego dnia. Całą noc bym sikał ze śmiechu. A wiecie, co jeszcze jest najlepsze w tym wszystkim? No to sobie zobaczcie, tam jest przecież ten mikrofon TVP Info. Ja po prostu nie wyrabiam już naprawdę. Głupota ludzka nie zna granic. No tutaj już można zadawać pytania. No ja pierdzielę, ale zobaczcie. I serio, później ci ludzie tam oglądają to TVP Info I oni naprawdę w to wierzą, bo oni nie mają dostępu do internetu. Oni nie mają takich narzędzi, więc oni serio łykają to jak pelikany. Przecież za coś takiego to TVP Info powinni zamknąć teraz. Nie dość, że oni to nielegalnie zdobyli, że tam wtargnęli siłą i powinni już za to iść do pierdla. Ja się zastanawiam, dlaczego oni wciąż tam funkcjonują. No ale dobra, mają jakieś swoje układy. To jeszcze jawnie naprawdę wyciszają. To nie tak, że ja z kimś sympatyzuję, absolutnie nie. Ale nawet gdyby ktoś był moim jakimś takim wrogiem politycznym, to też bym się oburzył. Też naprawdę, gdyby to nawet było w drugą stronę. Bo nie może tak kłamać. No gościu ewidentnie mówi, ten jego tam, który był z boku, nie wiem kto to był, nie wiem jak się nazywa, że teraz jest czas na zadawanie pytań. A w TVP Info nie było takiej możliwości. Nie było odpowiadania na pytania, no i nie było zadawania pytań. I teraz naprawdę ja się bardzo boję całych tych wyborów, tego wszystkiego, bo oni są tak w stanie realnie wpływać na wyniki poprzez telewizję. Niestety, ale większość ludzi czerpie informacje, czerpie całą swoją wiedzę z telewizora. No niestety, no tak jest, no to jeszcze nie są takie czasy, że każdy ma internet. Na szczęście w tym internet akurat jest bardzo pomocny, przydatny. Jest wiele minusów internetu, bo teraz takie głupoty ludziom przychodzą do głowy, ale są też pozytywy. Między innymi to, że możemy się dowiadywać informacji, których nigdy byśmy nie usłyszeli w telewizji czy jakichś takich innych publicznych mediach, radiach czy tym podobnych. No między innymi na przykład ja mogę do was mówić i tutaj akurat mogę coś przekazywać, mogę informować. No ale to jest telewizja publiczna, podobno publiczna. Śmialiście się z tego przez 8 lat. Kpiny były, żarty, jakie to złe, jak to trzeba zlikwidować, jak to Trzaskowski będzie likwidował TVP Info, ale nie, teraz jak już jest w naszych rękach, to już nie będziemy likwidować. A dlaczego? No bo to jest nasza tuba propagandowa, co byśmy teraz zrobili bez TVP Info, TVP, TVN możemy zaraz stracić, no a to chociaż mamy teraz tu TVP Info i wkrótce może okazać się tak, że to TVP Info to będzie jedyna deska ratunku dla Helmutowców. No jedyna deska ratunku, bo to będzie ich jedyna telewizyjna tuba propagandowa. Jak zapisu TVP czy TVP Info oglądałem, to mi się żygać chciało, naprawdę, bo to była taka propaganda, to była taka nawalanka i to było takie sekciarstwo, no ale nie przypuszczałem, że będzie powtórka z rozrywki i to jeszcze no w identycznym wydaniu, a może i w gorszym, nie wiem, bo teraz to nie oglądam, wtedy to chociaż oglądałem dlatego, żeby później robić analizę tego czegoś, bo było takie złe, no teraz nie oglądam, bo już mi się odechciało oglądać. Boję się, po prostu strach mnie ogarnia, jak sobie pomyślę, co oni tam mogą teraz wyrabiać. Gdyby oni to tylko wyciszyli i w ogóle zmienili temat, no to co innego. Ale ta redaktorzynka od siedmiu boleści, redaktorzynka, bo inaczej nazwać się tego nie da, mówi, że nie będzie zadawania pytań, bo oni sobie tego nie życzą i że tam jakiś niezależny, wiecie, z taką szyderą, szyderą wręcz. Ta redaktorzyna powinna zostać, no nie wiem, Nie wiem, co zrobić, no wywalić, zwolnić to pewnie nie, bo ona przecież tam u nich pracuje, ale powinna się wstydzić, bo to jest takie ułomstwo, bo to jest naprawdę poniżające dla dziennikarstwa, poniżające. To, że ktoś się jakoś ubierze reprezentatywnie, nie znaczy, że jest mądrym człowiekiem, bo w tym przypadku ta pani redaktor nie jest mądrą, wybitnie osobą, albo jest zwykłą manipulatorką, bo tak nie wolno. No nie wolno tak kłamać. Ja to w ogóle się zastanawiam, jak oni mogą tak kłamać i to jeszcze nie jedną osobę, jakąś koleżankę, tylko miliony ludzi na wizji, miliony, jak ci nie wstyd. Gdyby mi jakiś wydawca powiedział, że mam tak powiedzieć, to bym powiedział: spadaj dziadu, to ja nie chcę tutaj u ciebie pracować, nie będę kłamał. Zwariowałeś czy co? Mam miliony ludzi kłamać? No i z deszczu pod rynnę miało być lepiej, a nie jest. To znaczy ja nie uwierzyłem i nie wierzyłem, że będzie lepiej, bo ja wiedziałem, jak będzie. No bo przecież ktoś, kto ucieka 10 lat temu, no z Polski, to on nie może być normalny, przecież on nie może zrobić, żeby było lepiej w Polsce. Wręcz wydaje mi się, na moje oko wygląda to tak, że jest gorzej. I to jest dużo gorzej. I to nie tylko chodzi o telewizję. Tutaj o wszystko chodzi, o to, co nas otacza ogólnie. Sam Sejm, jak to wygląda. No dom wariatów. To nie jest normalne miejsce. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się bardzo cieplutko, nie oglądajcie telewizji. Ja telewizor to już któryś raz mówię z kolei. No 2012 rok chyba wyniosłem to, bo coś tam się psuł. Można to było jeszcze oglądać, chociaż tak wtedy nie oglądałem, no ale stał. Wyniosłem gdzieś tak przed budynek, na chodniku postawiłem, stał tam ze 2 dni i później ktoś go wziął. Nie brakuje mi tego. Od tamtej pory nie mam, to już jest 12 lat, prawie 13 rok już teraz będzie szedł i jestem szczęśliwszym człowiekiem, jestem zdrowszy, bo też oczu nie psuję. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, piszcie, co o tym sądzicie i do usłyszenia, cześć, pa pa.